Dzień dobry, moje widzę, albo nie widzę, albo słyszę. Cześć.
Dzień dobry, moje słyszę. O, to jest dobre, no.
O, tak, dzień dobry, moje słyszę. No, o, tak.
No i fajnie, no. To wyłącz kamerkę, to będą faktycznie słyszę.
Już.
<laughs> I teraz są dzień dobry, moje słyszę, tak.
Tak. <laughs>
To ty też wstawiasz z jakąś losowym tytułem? Albo o północy?
Kurde, korci, wiesz? <laughs>
No nie? Dawaj jakiś ciąg znaków.
Tak, najlepiej, jeszcze bez intra i w ogóle, nie? <laughs> Całkiem było na grubo, nie?
No. To czemu nie? No wiesz, no trzeba coś zmieniać w życiu. Mówią, że cały czas monotonny jesteś i nagrywasz to samo, no to proszę, no.
No. To się nazywa stabilność.
<laughs> Stabilizacja chyba.
<laughs> Tak. O, dobra, przeskoczyłem to.
A to...
O, poprawiam. Tu skrecz. Nie w dziurę, kur...
<laughs> Ale ostatnio mówiłeś, że lubisz w dziurę, co?
A poprawiałem PB.
Także...
Lubię, ale to nie przy świadkach, no.
<laughs> Nie przy słyszach.
Nie przy słyszach właśnie.
<laughs>
Potem się nasłuchają i co potem? I też będą wszyscy w dziurę. Poprawiłem PB. Nie jakoś szałowo, ale poprawiłem.
Który masz teraz?
Jest! Szkoda w ogóle gadać. 161, dajże pan spokój.
To ja mam 60.
No.
Bo tutaj chyba w prawo. Kurde, nie wiem, w którą stronę się obrót blokuje.
Znaczy, ja to robię w ten sposób, że jak już prawie zjeżdżam z tego białego, to kontruję w lewo, nie? Wtedy mi szybciej obraca.
A, i robisz fiflaczka?
No.
A to nie, to ja bez fiflaczka.
To tak, ale to tak fajnie obraca. Tak spróbuj sobie, już tak będziesz miał pół auta zjechane, to wtedy skręcasz w lewo, nie?
No proszę, no to spróbuję.
No, może ci to wyjdzie. Jak tam, moi drodzy widzowie, szczególnie młodsza część widzowie, słyszowie, znaczy się, sorry, moi drodzy słyszowie, jak tam ta młodsza część słyszów, pierwsze dni w szkole.
Ty, na pewno fantastycznie.
<laughs> Zadowoleni jesteście?
<clears throat> No wiesz, no, a czemu mieliby być niezadowoleni? No znowu muszą się uczyć, zapieprzać na 7 do szkoły, chociaż nie wiem, na którą się teraz chodzi do szkoły.
No.
Ja miałem lekcję od 7.
Też nie mam pojęcia. No, też miałem nie, ja miałem chyba od 7:30.
No od 7:30, no coś takiego.
No.
Bardzo lubiłem to, tak. Szczególnie uwielbiam.
Do tej pory pamiętam, że autobus odjeżdża o 6:13 z przystanku.
To powiem ci, że ja generalnie zawsze uważałem, że powinno być na odwrót, bo wiesz co, najgorzej jest wstać, kiedy jest zimno, tak wcześnie rano. A jak jest lato czy coś, to jakoś tak łatwiej się wstaje, nie? To powinny być po prostu, wakacje powinny być w innym terminie. Żeby tak łatwiej do szkoły się <laughs> wstawało.
Wiesz co? Dla mnie bez znaczenia. Wstawanie o 5 godzinie nigdy nie należy do przyjemnych, nie?
No, Szczególnie jak się kładzie spać o 4:00.
A ja musiałem o piątej wstawać, także tak, bo wiesz, z buta 2,5 kilometra na autobus i no.
Ja pierdzielę, no to nie, to ja aż tak to nie. O ja pieprzę, serio? Tyle miałeś do szkoły? O, czyli ty będziesz opowiadał ten stary i jego droga do szkoły, tak?
Tak.
<laughs>
Czasem jeździłem rowerem, bo to się dało, ale w zimie było ciężko, szczególnie jak człowiek trochę przyspał i chciał nadgonić rowerem w zimie, wtedy jeszcze były zimy. <laughs>
No tak, wtedy jeszcze było zimy, no.
Szło nieraz zaliczyć glebę na rowerze. Znowu już poprawiałem kuźwa czas i nie trafiłem, tak jak trzeba.
Kiedyś to było, teraz to nie jest, nie?
No.
To powiem ci, że ja miałem 4 kilometry do szkoły z buta plażą. I zdarzało mi się, że spóźniłem się na autobus i zapierdalałem z buta plażą po prostu, bo no wiesz, jak się nad morzem mieszkało.
<laughs> A to nie, tak to ogólnie do szkoły to ja miałem 25 kilometrów, nie?
Ojeju. No to kawał drogi faktycznie.
Tylko że no fakt faktem, że ja zrobiłem sobie to gdzieś tak właśnie bliżej wakacji, bo jak już było ciepło, zrobiłem sobie eksperyment i o tej samej godzinie, co wyjeżdżałem normalnie na autobus rowerem, to wyjechałem z domu i do szkoły jechałem sobie rowerem, nie?
Mhm.
Pod szkołę zajeżdżałem w tym samym momencie, co autobus na przystanek, także...
No widzisz,
<laughs>
no to trzeba było tak zawsze robić w takim razie.
No może troszkę bardziej zmachany, ale... <laughs>
<laughs> Ale jaka forma!
No, wtedy miałem formę, no. To był czas w ogóle tam do czasu, zanim poszedłem do wojska, to był czas, że ja ważyłem 70 parę kilo, nie?
No
Wiem, to jest abstrakcja, ale było tak, nie?
to takie dobra waga. No ja też ważyłem 70 parę kilo przy 1,90 m wzrostu.
No, tak. A potem poszedłem do wojska, gdzie wszyscy chudli, ja przytyłem 10. <laughs>
<laughs> To musiałeś się nieźle opieprzać w tym wojsku w takim razie po prostu.
Tak. No pierwsze 3-4 miesiące miałem ciężko, bo szkółka podoficerska w jednej z najgorszych chyba jednostek, jeśli chodzi szczególnie o szkółki podoficerskie. Dowódcę kompanii mieliśmy takiego pierdolniętego, że on potrafił z baniaka w metalową szafkę zajebać, aż się drzwi zagięły w szafce. Nie był gość normalny.
<laughs> No zobaczymy, ile teraz schudniesz po teraz szkoleniu.
<laughs> Zresztą wątpię, żebym schudł, ale chyba, że będę Robin.
A jaki ty masz stopień w ogóle aktualnie?
<laughs> Kapral.
O, no czyli ty ta, no tak, no to tam nie, no to jak swojego cię tam przyjmą, to nie.
Dlatego właśnie przytyłem w wojsku, no bo no już po tych 3 miesiącach szkółki podoficerskiej wyszedłem właśnie w stopniu kaprala jako dowódca drużyny, no to no ciężko by było, żeby kapral miał przejebane, no.
<laughs> No,
Aczkolwiek raz mi się udało, nie? Raz mi się udało, bo ogólnie to tam w wojsku to było tak, że jak na przykład się to coś podpadło, no to Najczęściej to się kończyło po prostu myciem kibli, nie?
No tak, no.
No, jako kapral to się już nie zdarzało, nie?
No.
Ale tak, raz mi się zdarzyło tak przejebać, że nawet jako kapral <laughs> poszedłem kibel czyścić w całym stroju przeciwgazowym OP1 z maską na ryju, nie?
<laughs> O ja.
<laughs>
Znaczy, no, biorąc pod uwagę kible w wojsku, to ta maska gazowa to raczej był plus, a nie minus.
No tak, tak. Chociaż nie, no akurat tam, gdzie już byłem potem w jednostce, to było już całkiem nieźle. Jeśli chodzi o aromaty wszelakie. Było znośnie, natomiast tak, a przejebałem sobie przez to, że to już były też tam gdzieś tam już w sumie nawet blisko do wyjścia, nie?
No.
No i już coraz mniej tam ludzi na kompanii było, bo to jakieś urlopy, nie urlopy wybierali zaległe i tak dalej. No i jakaś tam warta honorowa miała być. Miała być dwie osoby na wartę honorową, gdzieś tam, jakieś tam uroczystości nieistotne. No ale że chłopaki byli na przepustce i nie zdążyli wrócić,
No.
bo to było chyba na przy okazji jakiejś tam niedzieli, coś takiego, więc teoretycznie dzień wolny w wojsku. Więc to ten akurat oficer, który był u nas na dyżurze w niedzielę, stwierdził, że to ja pójdę i tam jeszcze jeden chłopaczek, nie? My tak stwierdziliśmy, że nie, sorry, ale nie chuja, nie?
No. No.
I jak miało być już co do czego, to tam z pół godziny wcześniej żeśmy się poszli to sobie do kantyny, nie?
O ja.
Ja jeszcze się musiałem po drodze tłumaczyć, bo sobie beretu zapomniałem, nie wziąłem beretu, więc się musiałem tłumaczyć jakiegoś tam przypadkowego wyższego stopnia, no ale to trudno. No. No i jak potem wróciliśmy, <laughs> no to ten cały oficer był mocno wkurwiony, żeśmy sobie poszli gdzieś w cholerę, nie? No i tak, stwierdził, że nie ma, że kapral, <laughs> OP1, maska i kibel.
No, trochę mu się nie dziwię, wiesz?
<laughs> Nie żebyśmy się tam źle bawili przy tym, nie?
Mieliście większego łacha niż...
Dokładnie, tak. Myśmy się tam bawili świetnie, bo w końcu jakaś rozrywka była, bo już taka faktycznie nuda wiała w tą niedzielę, że <laughs> mieliśmy jakąś rozrywkę przynajmniej, ale kolega tam jakiś aparat miał, to zdjęcia, że sobie gdzieś tam machali. Nie mam ich od razu, nie pytajcie, ale tak, tak. No.
No.
Także tak.
W wojsku było kiedyś źle, to macie, teraz słyszycie prawdziwą wersję. <laughs>
No, dokładnie. Także tak. Aczkolwiek faktycznie mieliśmy chłopaka, który jak przyszedł do wojska ważył 120 kg, jak wychodził ważył 80.
No, wiesz, no
40 kilo, 40 kilo w roku. Ale to się uwzięli na niego, bo stwierdzili, że oni go odchudzą, no i go odchudzili, nie? <laughs>
Myślę, że nie do końca w ten sposób chciał być odchudzony.
Tak. No. A drugiego też takiego fajnego mieliśmy chłopaczka w wojsku, który z wyglądu, zresztą nie na darmo dostał potem taką ksywę, z wyglądu Rowan Atkinson, nie?
Ale No co ty gadasz?
Poważnie.
Jaś Fasola był w wojsku.
Jaś Fasola. Był Jaś Fasola i to nie było zmiły. Tylko był taki chłopaczek, no widać, że taki, kurczę, jakby to nazwać, taki, może być troszeczkę tam nie do końca dobrze chyba rozwinięty umysłowo. Nie żeby ułomny był, nie?
Mhm.
Ale był taki troszeczkę, wiem, taki troszkę, o, troszeczkę taki, wiesz, maminsynkowaty i tak dalej, nie?
1,5 sekundy poprawiałem. Nie dojechałem do mety. Aha.
Był za to męczony i tak dalej i strachliwy. Jaki on był jebitnie strachliwy, nie?
Ojej, to najgorzej w wojsku.
Wszystko, co strzelało i robiło boom, to go straszyło. Dlatego został tym strzelcem RPG.
O Jezus. Ale to jednak świnie są w tym wojsku, co?
Tak. I wszelakie jakieś, nie wiem, jak były ćwiczenia rzutu granatem, prawdziwym oczywiście, nie że atrapą, to on chodził najczęściej, nie?
Mhm. Masakra.
<laughs> Mimo że się bał tego strasznie, to brali go najczęściej, ale... Ale wiesz co, ja ci powiem, z drugiej strony faktycznie było po tych kilku miesiącach, kilkunastu widać różnicę, że się chłopak wyrobił, nie?
No, nie dziwię się, znaczy miał trochę terapię wstrząsową, bym powiedział, no ale...
Tak. Tak, trochę terapię szokową, ale no, robił się chłopak, także tak.
Nie, no to same plusy, no.
No.
Wojsko tak, wojsko jest w porządku.
Mhm.
Zero tam psychicznych później pewnie problemów ze sobą.
No. Kolejnego udanego agenta, jaki miałem, też był taki trochę <laughs> mniej kumaty, ale wesoły chłopak, tylko mało kumaty, nie?
Tacy są zazwyczaj weseli, no.
Tak. Gość jak zaczął się zastanawiać, gdzieś raz został mocne pytanie takie trudne jak na niego, zaczął się zastanawiać, no to odruch masz, że się czasami drapiesz po głowie, nie?
Mhm.
On nie skumał tego, że ma metalowy kask na głowie i się po tym kasku podrapał. <laughs>
Okej.
Tak, tak intensywnie myślał. Raz po jakichś zajęciach, takich ciężkich zajęciach terenowych, jak żeśmy przyszli na kompanię, to gość najpierw zdjął buty, postawił koło łóżka, potem zdjął skarpetki, postawił koło butów. <laughs>
Tak, coś pięknego.
Tak, także tak.
Dlaczego masz niewypastowane buty?
Ale gość z jednej strony miał mocne postanowienie, gdzie tam wtedy z żołdu dostawaliśmy tam koło, nie wiem, 100-120 zł, coś takiego, nie?
Mhm.
<clears throat> W tych groszach, w tych kwotach.
Takie 800 zł dzisiaj dla tych, co nie wiedzą.
Gość od samego początku chorował na Nokię 3310.
Mhm.
Tą legendarną Nokię 3310.
No tak.
I w dniu, gdy ta Nokia miała premierę, on poszedł i kupił tą Nokię.
No i pięknie. No to...
Za jakieś tam 8 czy 9 stów. Więc pomyśl, ile musiał odkładać na to, ale powiedział, że on sobie to kupi i poszedł i kupił.
No. No i pięknie.
Inna sprawa, że akurat ja wtedy miałem jakąś służbę w jakimś tam poddziale alarmowym i tak dalej. No i my tam w terenie jakieś ćwiczenia, a ten dzwoni do mnie, bo się chciał pochwalić, że dzwoni z nowego telefonu. <laughs>
Aha.
Że tak. Wojsko to ciekawe sprawy, tak.
To od razu mi się, mówię, kojarzy jak wojsko, to dlaczego macie niewypastowane buty szeregowe? Chuj to pana obchodzi, panie sierżancie. Co? Pytam, dlaczego macie wypastowane buty? Bo mi się pasta skończyła. Chuj mnie to obchodzi! No to przecież mówię!
No właśnie. <laughs>
<laughs>
Także tak. Nie no, wojsko ogólnie. Bo to ja wiem, wszyscy narzekają na to wojsko. Ja tam się świetnie bawiłem, nie? Znaczy się może nie pierwsze 4 miesiące, faktycznie, bo na tej szkółce podoficerskiej to tam to ryło banie, nie? Nie zapomnę jednego chłopaka, który miał być ojcem chrzestnym.
Polskiego wojska, no dobra. Nie no, żartuję, no.
Tak.
Ojcem chrzestnym Wojska Polskiego, no.
Tak, no. <laughs> U siostry chyba coś takiego, nie? I wszystko, wiesz, już tam miał pozałatwiane, to i wszystko, a nagle... Czekaj, ojcem chrzestnym, czy... Tak, ojcem chrzestnym, no tak i gdy już miało przychodzić co do czego, to mu anulowali urlop.
Ojej, no najgorzej.
No, już takie chamstwo. Gość się widać totalnie podłamał, nie? Anulowali mu urlop, także tam, wiesz, siostra musiała kogoś na szybko szukać na to miejsce. A do tego po szkole oficerskiej wyjebali go na najdalsze jednostki od domu, jakiej mogli, nie? No. Także tak, zdarza się też hamowa wojsko, no.
No to
A tak jak mówiłem, ta jednostka nie należała do normalnych, także...
zdarza się.
<laughs>
A myślisz, że są normalne jednostki jakieś?
To proszę inny zestaw pytań.
<laughs> Dokładnie.
No.
Prawda jest taka, że zawsze się znajdzie gdzieś jakaś menda, która będzie próbowała ci uprzykrzyć życie w wojsku.
Mhm, niestety.
Zawsze się znajdzie taka.
No.
I zawsze trafi akurat na ciebie, nie?
Tak. Także tak. Ja też miałem takiego w sumie, bo w ogóle kolejny motyw z wojska. <laughs> No bo jak nas liczyli na tych kaprali, no to wiecie, no wpajali, że kapral to ma wojskiem rządzić, nie ma to tamto, nie?
Mhm.
No i bezpośrednio ze szkółki pojechaliśmy do nowej jednostki na poligon.
No i w sumie do tej jednostki, jak nas tam pojechało, w sumie 9 kaprali jako tako, no bo tam no tyle wychodzi.
No.
No i pozostałych 8 sobie to wzięło do głowy, że mają wojskiem rządzić, nie?
No.
I jeszcze, wiesz, byłoby to akceptowalne, gdybyśmy na przykład tak, my byliśmy z poboru letniego i my dostalibyśmy późniejszy pobór, czyli młodszy jesienny. Jeszcze okej, nie? Ale też dostaliśmy pobór letni. Więc można powiedzieć, że tak powiem, rówieśników, nie?
Mhm.
No i oni sobie wzięli do głowy to rządzenie i przez cały poligon rządzili, nie?
Mhm.
No ja powiedziałem, że ni chuja. <laughs> Aczkolwiek akurat ja dostałem z kolei swojego dowódcę, który był też świeżo po szkole i też się chciał wykazać. No i on też twierdził, że ja mam wojskiem rządzić, no ale ja podchodziłem do tego na luzie, tam gdzieś mi kazał chłopaków przepompować, no to jak już, ja się zacząłem z nim kłócić w ogóle, że nie. No ale chłopaki jak już widzieli, że ja nie daję rady, no to już sami zaczęli pompować. No ja tylko <laughs> ten chorąży w cholerę poszedłem i mówię, chłopaki, wstawajcie, nie róbcie sobie jaj, nie? To bez sensu, nie? <clears throat> Więc ja tak totalnie na luzie. No i potem jak zjechaliśmy z tego poligonu na jednostkę, kaprale mieli mieć swój pokój, no a reszta wojska swój pokój, nie? No ale akurat tak wyszło, że pokój był na 8 osób, nas było 9, nie?
Mhm.
Więc jeden kapral musi spać z wojskiem. I ja mówię, no dla mnie żaden problem, ja mogę spać z chłopakami w jednym pokoju, nie? Z całym plutonem 30 parę osób, nie ma problemu, nie? No i tak też się stało. Pierwsza nocka, wpada do mnie sąsiedni pokój, sąsiedni pluton. No to kapral teraz będzie wpierdol za poligon, nie? A chłopaki z mojego plutonu stają, a ruszcie go, to macie przejebane. Gość jest w porządku, jego nie tykać, nie? Miałem ochronę w ogóle 30 chłopa od razu, nie? Ci tak podumali, podumali. Dobra, to idziemy najebać tamtym. <laughs> Także na drugi dzień reszta kaprali chodziła z podbijanymi oczami. <laughs> Zrealizowali swój plan, także tak.
No to tak kapral z podbitym okiem to aż tak dziwnie brzmi, no.
<laughs> Słuchaj, jak na 8 wpadło 30, to nie mieli za wiele szans.
No ale potem konsekwencji żadnych, no wiesz, no to jednak tam to, że liczba to jest jedno, ale drugie to stopień, no i jakieś, wiesz, kary za to, nie?
Nie. <laughs> Nie. Takie rzeczy się zdarzały, także tak. Także tak, wojsko jest bardzo ciekawą sytuacją, bardzo ciekawym wydarzeniem w życiu człowieka.
To już teraz to rzadko kto, nie?
No.
Zawodowe wojsko to... Chociaż szczerze powiedziawszy, ta podstawowa taka chociażby dwumiesięczne przeszkolenie, to uważam, że każdy powinien mieć na wakacje.
Mhm. Też tak myślę.
Ja nie miałem i żałuję, ja już to mówiłem kilka razy.
No. Tak, bo to samo, wiesz, nawet jakaś obsługa broni, czy tak, coś tego typu, to.
O, poprawiłem tego. Dokładnie. No ja na szczęście jeździłem, wiesz, za buraczkiem i tak dalej, więc w miarę obsługę broni mam jakkolwiek opanowaną.
Mhm. No tak, tak.
Ale to no, nie każdy się decyduje na indywidualne szkolenie, że tak powiem, nie?
No, a powinni i naprawdę polecam, jak ktoś ma taką możliwość, żeby gdzieś, nawet na jakąś strzelnicę gdzieś pójść, spróbować swoich sił, to jak najbardziej. A są też jakieś organizowane różne szkolenia właśnie, takie wojskowe przez samo wojsko nawet, więc jak najbardziej polecam skorzystać.
Mhm. Ja tam mówię, ja
Tak. Oby się to nie przydało, ale lepiej umieć.
MP5 mi proszę dać w razie W i wystarczy.
No. Także tak.
Maszynowy pistolet, piąteczka, dziękuję, bo to jest w miarę celny na krótką odległość, z drugiej i tak nie będę strzelał. <laughs> Duży magazynek.
Ja tam z kałacha byłem zadowolony, mimo że miałem kałacha z 70 któregoś roku, to
74?
czwarty albo drugi, jakoś tak gdzieś.
No bo 74, hehe, 47 te sprawy, nie? Tak sobie zażartowałem.
Okej, nie kojarzę. <laughs>
No AK-47, tak?
Tak. A, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak. No, nie, 70, albo faktycznie czwarty, albo drugi, jakoś tak, nie? Żebyś wiedział. Ale jakie to celne było, to ja byłem w szoku, nie? Także tak.
Znaczy no, powiedzmy w miarę celne, no to.
Bardzo celne. Na kałacha to było perfekcyjnie celne. <laughs> Tak. Ej, ty, bo odcinek nam się skończył, ty wiesz o tym?
MP5 z kolimatorem jest dobrze. No proszę.
Na wojskowych opowieściach, kto by tak pomyślał? To tak, to ja wam dziękuję i ten, baczność tył na lewo rozejście.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.